Siemanko, witajcie kochani. Słuchajcie co, mamy targi EICMA, które w tej chwili odbywają się w Mediolanie. Yy, Niesamowite targi jak dla mnie. To co zobaczyłem, żałuję, że mnie tam nie ma. Yy, Następnym razem na pewno już pojadę na te targi, bo to co nam się wydarzyło jest dla mnie niesamowite i chyba dla Was tak samo pewnie. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to C F Moto pokazał tam nową gamę pojazdów, nie tylko quady, ale też motocykle oraz U T V-kę, ale to za chwilę do, przyjdziemy po kolei. Moim zdaniem to, co zrobili, każdy się spodziewał, że wiadomo, targi są po to, żeby się pokazywać. Ale to, co oni pokazali, no to moim zdaniem rozbiło po prostu bank. Rozbiło, po prostu rozbili bank, pokazując y, rzeczy, których się ludzie nie spodziewali, że można zastosować, nie, nawet nie myśleli o tych rzeczach. Więc y, moim zdaniem tu właśnie pokazuje to C F Moto, że oni nie są od tego, żeby tylko kopiować, tak jak wszyscy mówią, że Chińczycy tylko kopiują. Nie. To właśnie oni w tym momencie teraz, oni będą moim zdaniem wyznaczać nowe standardy. Bo to, co zrobili choćby na przykładzie quada. Nie mówię tutaj o czterysetce, pięćsetce, tam sześćsetce, co pokazali, bo to, to jest to, co ja widziałem w Chinach, ale mówimy o nowej generacji, czyli czwartej generacji C-Force'a. Na filmikach, słuchajcie, no, puszczę wam ten filmik, żebyście sobie zobaczyli. Teraz. Ok, tak jak widzicie w tym filmie, niesamowite wrażenie. Dość, że wizualnie dla mnie jest petarda, po prostu jest bardzo jest nowocześnie, ale ze smakiem to zrobione. Ale technologie, które tam są, są niesamowite. Dla mnie wow. Na pierwszy rzut oka tego wszystkiego nie będziecie widzieć, ale już wam powiem o paru ciekawostkach z tego pojazdu. Yy, oglądałem konferencję prasową, więc troszeczkę posłuchałem tego, co tam powiedzieli, co te pojazdy będą miały.
To, co na pierwszy rzut oka na pewno widzicie, no to zawieszenie pneumatyczne. Tak, pneumatyczne zawieszenie, dzięki któremu będzie można podnieść, yy, obniżyć pojazd. Czy to jest potrzebne? No kurde, fajnie mieć coś takiego. Jeśli jedziecie w błoto, to sobie go podwyższacie, żeby mieć ogromny prześwit. Wyjeżdżacie na szutery, to sobie go obniżacie, żeby mieć nisko środek ciężkości, żeby bokami latać. Sprzęt staje się jeszcze bardziej uniwersalny, mega. Dla mnie to jest po prostu wow. Po prostu jak jeszcze będzie to ze zmienną charakterystyką, że będzie można sobie ustawić pewnie sport, normal, komfort, albo będzie się dostrajać, bo coś czuję, że tak może być, że będzie się dostrajać, bo na jednym z filmików mm, zauważyłem, że na wahaczu jest zamontowany czujnik poziomu wychyłu, czyli prawdopodobnie będziemy mieć, nie wiem, czy coś takiego nie będziemy mieć jak w innych mark, jednej chyba z marek, tylko tak naprawdę, chociaż niektóre marki stosują to w U T V-kach, czyli tak zwane aktywne zawieszenie. I tak to dla mnie wygląda, ponieważ zamontowane są czujniki po prostu na wahaczach, czyli jak, jaką pozycję w tym momencie mamy, więc jeżeli w to pójdą, wow. Następne wow, którego się nikt nie spodziewał, że można zastosować, to jest tylna oś skrętna. Czy to jest potrzebne? No kurde, raczej. Najlepsze sprzęty, jakie są na świecie budowane do offroadu, w terenówki, ale już nie mówię o terenówkach, tylko auta, które są zbudowane na bazie terenówek, a tak zwane już to są zmoty, to właśnie one mają tylną oś skrętną. Po co? Po to właśnie, słuchajcie, żeby zmniejszyć promień skrętu. I tutaj C F Moto dzięki temu zastosowaniu zrobiło coś bardzo fajnego, bo okazuje się, że dzięki zastosowaniu tylnej osi skrętnej, no to yy, o trzydzieści procent zmniejszamy promień skrętu względem najmniejszego promienia skrętu, jaki w tej chwili jest dostępny na rynku. trzydzieści procent. To jest po prostu, to jest po prostu ogrom. Yy, ktoś mnie zapytał, czy to się będzie psuło. Słuchajcie, wbrew pozorom, yy, to jest bardzo prosta konstrukcja, bo jak mamy wielowahaczowe zawieszenie, a z tyłu w tym momencie już mamy wielowahacz właściwie tej nowej generacji, trzeba zrobić odpowiednie tuleje i w tym momencie można przesuwać o pięć siedem stopni właśnie te koła, po prostu przesuwać. Bardzo prosty mechanizm i to się nie ma szans zepsuć, bo to nie ma znaczenia dla niego, czy są spięte koła, czy są rozpięte. W terenówkach to działa, jeździ od lat i ludzie to stosują i to robi mega robotę. Jezu, jak ja bym to chciał mieć, po prostu genialne. Druga rzecz, nie pewnie tego może nie zauważyliście, ale koła potrafią się ustawić w tą samą stronę też, nie przeciwną, tak jak wiadomo, sobie zaciśnie zakręt, czyli tylne się przeciw, przeciwstawnie, żeby lepiej zawrócić, ale tylne koła potrafią się obrócić w tą samą stronę, co przednie. Po co to jest? Słuchajcie, po co? Hm. Po to, żeby lepiej choćby pokonywać zakręty.
Bardzo premium marki, już nie chcę mówić, w samochodach właśnie stosują tego typu właśnie, właśnie tylną oś skrętną, właśnie do, co, do zawracania właśnie w jedną stronę, a do jazdy na wprost właśnie w drugą stronę. Jak to może być krabie chodzenie, coś takiego jak krab, coś takiego. Nie, to chodzi o to, żeby te zakręty były bardziej precyzyjne, żeby nas po prostu nie wyrzucało, więc zwiększy się precyzja. Też zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Na tym filmiku, mm, nie wiem, czy zauważyliście, ale ten quad jest dużo szerszy. Nie jest, to nie jest sto dwadzieścia osiem centymetrów szerokości, jest zdecydowanie szerszy. Coś mi, mi się wydaje, że tutaj C F Moto po prostu poszerzy go. Tak wygląda tutaj na tym, co tu widzimy. Zwróćcie uwagę na tym filmiku od tyłu, to naprawdę jest szeroki quad, więc tutaj platforma będzie zupełnie inna, więc naprawdę y, będzie ciekawie. Następną z ciekawostek, którą na pewno nie widzicie na tym filmiku, to będzie przedni stabilizator rozpinany. Rozpinany. Mamy teraz, wiadomo, na ulicy mamy stabilizator po to, żeby po prostu lepiej pokonywać. W, w terenie, jak chcemy po prostu, żeby mieć większy wykrzyż, no to trzeba go rozpiąć. Dlatego ja na przykład często jeżdżę, nie mam w ogóle zamontowanego, żeby mieć większy wykrzyż. Właśnie, żeby mi lepiej się jeździło. Na asfalcie wolałbym mieć, mieć spięte, żeby bardziej sztywny ten pojazd był, żeby mniej pływający był. No i teraz, teraz w tej chwili mamy tak, że albo go mamy, albo go nie mamy. A tam będziemy mogli po prostu go, będziemy go mieli zawsze, a na guzik go po prostu wyłączymy. Gdzie jest to stosowane? Oczywiście w autach terenowych. Już to od dawien dawna mają, choćby Jeep, to Wrangler, Rubicon, to ma rozpinane wiele aut, Bronco, tak samo, yy, no, wiele aut to, to ma wystosowane. Więc czemu tego nie przenieść do quadów? Po prostu, no kurde, hello, no, korzystajmy z technologii, która już jest dopracowana. Oni to już dostają dopracowaną technologię do pojazdu, gdzie nikt się tego nie spodziewa, że tam można to stosować. Genialne, po prostu genialne. To jest... Uff. Słuchajcie, następna rzecz, przednie lampy. Widzicie, tam jest pasek, a na dole są lampy te mniejsze. I co ciekawego w tym jest, w tych lampach? Lampy te są skrętne. Powiecie, po co skrętne lampy w quadzie? No właśnie po to, że jak w nocy skręcamy, żeby nam bardziej doświetlało zakręty. Za chwilę powiecie, łe, to się zepsuje. Nie zgodzę się z wami tutaj w stu procentach. Dlaczego? Ponieważ ja mam starego Peugeota, już ma piętnaście lat. Mam tam właśnie lampy skrętne, oryginalne lampy skrętne. I to ma piętnaście lat, prawie trzysta tysięcy nakulane i one ciągle działają, działają rewelacyjnie. Więc to są technologie, które są już bardzo dobrze dopracowane i można je stosować po prostu w wkładach, gdzie po prostu mamy technologię, wrzućmy ją, zbudujmy coś naprawdę innowacyjnego, gdzie reszta marek jeszcze tego nie robiła. Hello, można? Można, oczywiście można. Na pewno moc urośnie.
I moim zdaniem, jeśli chodzi o moc, zaprezentowany na tych targach też silnik właśnie V dwa, sto dziesięć koni. Kurde, nie zdziwiłbym się, by wrzucili właśnie tą V dwa, właśnie co tam prezentowali też na targach, że ta, ten silnik będzie, wyląduje właśnie, w, właśnie w tym C-Force tysiącu i tam będzie wtedy sto dziesięć koni. Coś mi się wydaje, że w tą stronę pójdą. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Jeszcze jedna rzecz, która jest tam, to będziemy mieć dodatkowe asystenty. Hill Climb, coś takiego będzie. Tak jak to niektóre auta mają też, też terenowe suwy, że jeżeli jesteśmy na przykład na podjeździe i zatrzymamy się, no to nam przytrzyma hamulec, dopóki nie nadusimy gazu, to nam przytrzymuje hamulec, żeby po prostu żebyśmy się nie cofali. Takie rzeczy będą stosowane. No słuchajcie, no trzeba iść z duchem czasu. Inne marki na to jeszcze nie wpadły, a C F Moto właśnie chce zrobić coś nowego, żeby w tym momencie nie było, że oni kopiują, a w tej chwili za chwilę wszyscy będą mówić, oni kopi-, inne marki kopiują C F Moto, bo trzeba, trzeba iść coś z duchem czasu w innowacje. Tak, tak się zmienia czas. Czas zmienia wszystko po prostu. Tutaj czas, po prostu technologie zmieniają po prostu świat. Na pewno zobaczyliście, że mm, zmiany biegu, no zmiany biegu, jak widzieliście, już w czteryset, pięćset, sześćset tego nie ma. I też powiecie, Jezus, po co? Następna rzecz, która się zepsuje. No nie zgodzę się z wami tutaj. No znowu się nie zgodzę z wami z jednego względu. Mm, miałem okazję testować to w Chinach i to naprawdę działało. Naprawdę wziąłem to pod swoje, swój test, zrobiłem. Po prostu stanąłem pod kątem mniej więcej trzydzieści czterdzieści stopni. Stanąłem, włączyłem P tym guzikiem, puściłem hamulce, czyli po prostu się napięło cały mechanizm i stwierdziłem, dobrze, ok, teraz wcisnę hamulce, bo żeby przełączyć bieg, trzeba wcisnąć hamulec, wduszę D. Bez problemu mi to przełączyło, więc to działa. Ale po co to komu? Słuchajcie, po co? Hm. To jest dobre pytanie, ja już wam powiem dlaczego. Ponieważ to da wam dodatkową rzecz, czyli trwałość skrzyni biegów. Jak wiecie, silnik wraz ze skrzynią jest umiejscowiony na poduszkach na ramie. Gałka zmiany biegów jest umiejscowiona, przymocowana do ramy, gdzie ją wybieramy, tak dalej, przybierak. Więc tak, silnik sobie pracuje, gałka zmiany biegów jest w jednym miejscu. I teraz jak mocno są wybite poduszki, to w tym momencie może dochodzić, że ten wybierak zaczyna tyle pracować, że te biegi mogą czasem się wypinać. Niektóre marki mają tak, że po prostu biegi potrafią wyskoczyć podczas jazdy. No, nie chcę mówić oczerniać tutaj żadnych marek, ale to dobrze wiecie, że niektórych zdarza się, że potrafią wyskoczyć, dlatego że są poduszki. W momencie, kiedy niwelujemy połączenie silnika, który jest elastycznie pracuje na, z wybierakiem, który jest na stałe, w tym momencie mamy pewność, że jak zapniemy bieg, D to jest tak jak należy ten bieg wpięty od początku do końca. Jak wciśniemy R, to jest dopięty do końca. I też nie będzie głupich sytuacji, że na przykład Jak na, wypo-, na wypożyczalniach, nieraz. Ktoś, yy, ludzie się mogą, może powiedzieć, ludzie, którzy wypożyczają, się denerwują, bo ktoś się toczy, a już przełącza biegi i wtedy jest te strzały na, na biegi. Tu nie ma opcji, tu po prostu musi się zatrzymać, wcisnąć ten hamulec i dopiero przełączysz. Nie ma opcji, że podczas jazdy se przełączysz guzikiem, kurczę, yy, biegi. Dobre rozwiązanie? Uważam, że bardzo dobre, bo niweluje to w tym momencie uszkodzenia skrzyni biegów. Łatwiejsze jest tak naprawdę dla osób, które wchodzą w ten świat. Nie trzeba być po prostu alfą i omegą, że z mechaniki, że to nie wolno, to można, to nie wolno. Po prostu albo będzie działać, to, to będziesz wiedział, po prostu włączę dopiero w momencie, kiedy się zatrzymam i w tym momencie będzie to działać od początku do końca jak należy. Czy to jest dobre? Oczywiście, że tak. Słuchajcie, to jest, mówimy ciągle cały czas o kładzie. Zobaczcie, ile czasu już minęło? Dużo. A, mówimy ciągle o kładzie, który zaprezentowali. Wow, po prostu dla mnie to jest wow. Yy, tu nie ma co ukrywać. Yy, C F Moto naprawdę będzie wy-, yy, wytyczać nowe standardy i to właśnie tu pokazują. Naprawdę nowe standardy yy, teraz będą oni wyznaczać. Nie inne marki, ale oni. Yy, choćby jeśli chodzi o następne standardy, zobaczcie, co zrobili z motocyklami. Jeśli o gama motocykli, które oni teraz zaprezentowali, wow, po prostu, aż, kurde, aż mam gęsią skórkę po prostu. Pokazali, wiadomo, pojemności tysiąca M T X-a, tam tak tysiąca, ale pokazali coś, co po prostu mi aż serducho bije szybciej. Pokazali y, motocykl typu ścigacz, który ma dwieście koni, dokładnie chyba dwieście dziesięć i dwieście kilo wagi. Jeden koń, jeden, y, na jeden kilogram. Ja... Wow! Po prostu aż mi kurczak, oj, przepraszam, bo aż mi wyskoczyło. Wow, po prostu wow, wow, wow. Y, to jest genialny stosunek mocy do masy. Bardzo mało marek jest w stanie pochwalić się takim stosunkiem mocy do masy. Y, I jeszcze dodatkowo będzie aktywna aerodynamika. Będą te łopatki z przodu się wszystko ustawiać. Wow, po prostu wow. To, co C F Moto pokazuje, to jest kosmos. Też na tych targach oczywiście, co pokazali, pokazali też y, choćby Z dziesięć czteroosobową. Tak jak wam kiedyś powiedziałem, że będzie dwuosobowa, czteroosobowa, wąska, szeroka, jeszcze wersja ta specjalna, ta najmocniejsza i tak dalej. Mówiłem, że będzie? Będzie, oczywiście, że będzie. Więc tylko czekać, aż będą wprowadzane te modele. No wam powiem, że czeka nas ciekawa przyszłość. Słuchajcie, marka C F Moto naprawdę tworzy coś niesamowitego. No, no, nie ma co ukrywać. Ja jestem naprawdę pod mega wrażeniem. Mam nadzieję, że wy tak samo. Nie mogę się po prostu już doczekać, żebym mógł dostać te pojazdy, po prostu nawet tak samo ten motocykl. Jezus, jak będę miał możliwość przejechania się tym, tym motocyklem dwieście koni, yy, dwustukonnym na torze, Jezus, jak ja bym to już, już A, po prostu. Żona mi nie pozwoli kupić, ale, ale pojeździ na to, że będę musiał Kajetana wtedy cisnąć, kurde, żeby z motobandy, żeby mi tam gdzieś wypchnął po cichu, żeby sobie pojeździć tym, bo ja po prostu ach, lubię, lubię zapach. Po prostu ja się cieszę, naprawdę się cieszę, że żyjemy w czasach, gdzie jeszcze żyjemy jeszcze benzyną, zapachem benzyny, silniki warkotem. Fajnie, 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 że to będziemy mieć w naszej właśnie w pasji, naszej motoryzacji, w tym po prostu co lubimy bawić się w terenie, będziemy mieć jeszcze tą benzynę genialnie. Wow. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobał materiał. Yy, postaram się, jak będą takie właśnie nowości, coś, znowu gdzieś będę wyłapię, postaram się też Wam nagrywać, bo to jest coś, trzeba się, trzeba, czym trzeba się dzielić, takimi, można powiedzieć, nowinkami, nowościami. Dobra, ja znikam, trzymajcie się, cześć.